Witam w kolejnym filmie na moim kanale. Tak jak widzieliście przed chwilą w timelapsach, brałem się dzisiaj między innymi za przeróbki hydrauliczne, to znaczy, tak jak wspominałem w zapowiedzi filmu, na nowym zleceniu, na którym się znajdujemy, co będzie do zrobienia, tam opowiadałem, dlatego nie będę zbytnio się tutaj rozpowiadał na ten temat. Zapraszam do poprzedniego filmu, jeżeli ktoś nie widział, tam podawałem dokładny zakres prac, jaki mnie czeka na tym mieszkaniu. Tutaj będzie pralka, wcześniej miała być tutaj. Musiałem sobie przenieść kanalizację. Na, na początku zastanawiałem się, czy po prostu tutaj nie wykuć i sobie nie połączyć, ale zresztą i tak musiałem kuć większy, większy kawałek posadzki pod odpływ liniowy, bo tutaj będzie też kabina metr dwadzieścia na osiemdziesiąt. Wiadomo, jakiś tam zapas sobie zostawiłem, nadlać zawsze trochę można, żeby się później okazało, że coś mi gdzieś coś uciekło. Wiadomo, trzeba wymiary pilnować. Zrobiłem sobie jeszcze też w międzyczasie tą zabudowę. Muszę jeszcze tylko do końca dojechać tutaj z jednej, z lewej i z prawej strony. Tutaj już mogliście zauważyć, też na pewno o tym wspominałem na filmie wcześniej. Będzie tutaj wnęka na kosmetyki. Tutaj samo około sześćdziesiąt sześć centymetrów, przepraszam, ale będą dwie płyty, także ten wymiar się trochę wyciągnie w tą stronę. Odpływ liniowy sobie zamontowałem, oni są zamontowane na sztywno. Na co zwrócić uwagę, może od razu powiem. Na pewno, yy, wiadomo, na, pierwsza zasada, naj, najważniejsza chyba, trzeba zostawić odpowiedni spadek, spadek, żeby wam woda spływała i duże znaczenie ma połączenie, tak? Jeżeli chodzi o kolanka, to starajcie się unikać, yy, jeżeli chodzi o kolanka dziewięćdziesiąt stopni, lepiej zrobić to po prostu dwa, dać dwa kolanka razy dwa razy czterdzieści pięć stopni. Tutaj sobie zaznaczyłem, no odpływie czterdzieści cztery centymetry mam do środka. Kabinę będzie miała osiemdziesiąt, osiemdziesiąt, ale muszę y, dodać sobie ten wymiar y, dwóch płyt karton gips, które będą przykręcone do profili, y, grubość płytki i jeszcze grubość kleju dojdzie, tak? Dlatego wiadomo, że pięć, około pięć milimetrów jak gdzieś mi ucieknie, to y, nie będzie to widoczne, ale powyżej no to już wiadomo, że nie będzie to, nie będzie symetrii i będzie to kiepsko wyglądało.
Tak samo jak na, na filmie wcześniej wspominałem, w strefie prysznicowej będzie na ścianach jeden, jeden rodzaj płytek, podłoga w całości drugi rodzaj i reszta ścian trzeci rodzaj. Dlatego muszę się pilnować wymiarów. Jak już zamontuję później tą kabinę metr dwadzieścia na osiemdziesiąt, żeby mi się wszystko tutaj pozgrywało. Profil oczywiście wychodzi więcej jak metr dwadzieścia, z tego muszę sobie tutaj dołożyć te profile. To będzie ścianka do końca przeciągnięta. Tak samo, tak samo będzie zrobione z tej strony. Jeżeli chodzi o wnękę, to ma być też, będą jeszcze inne płytki, mozaika. Tam zresztą do tego to jeszcze to trochę potrwa. Co w kolejnych filmach będziecie mogli widzieć. Na pewno Wam też będę chciał pokazać. Odpływ już mam wstępnie osadzony, muszę tylko go przytwierdzić do podłoża. Kanalizacja, jak widzicie, z tej strony zrobiona. Beton już mam. Pokażę, myślę, że w następnym filmie Wam pokażę, jak po prostu zrobić spadki. Chociaż kiedyś taki, taki film na moim kanale był, ale postaram się taką większą serię zrobić z tego zlecenia. Tak oczywiście, o ile mi czas na to wszystko pozwoli. Jak zachować spadki, na co zwrócić uwagę, żeby uzyskać spadek odpowiedni. Wiadomo, że zbyt mały spadek też nie może być, nie może być, bo woda po prostu Wam nie zdąży, odpływ Wam nie, nie zdąży wody zabierać, będzie Wam się woda wylewała na resztę łazienki, chociaż tutaj będzie kabina zamknięta z dwóch stron, ale to i tak na pewno by był problem, a jeżeli będzie zbyt duży spadek, to też na pewno będzie kiepsko wyglądało. Może powiem po prostu tak pokrótce, jak to musi być, a szczegółowo tak to po prostu Wam powiem i pokażę w miarę możliwości na następnym filmie. Jeżeli macie poziomicę, przyłożycie ją do, do krawędzi syfonu, to musi być oko, tak? Spadek, najlepiej, najlepszy i najprostszy sposób, żeby zachować odpowiedni spadek. Górna krawędź, górna krawędź yy, odpływu równo z posadzką i po prostu płytki dojeżdżacie sobie do tej krawędzi i macie idealny spadek. Nie będzie on się zbytnio rzucał, rzucał, przepraszam, rzucał w oczy, a woda na pewno zdąży odpływać. Oczywiście jeżeli chodzi o odpływy liniowe, yy, to trzeba zwrócić na to uwagę, jeżeli już yy, woda Wam po prostu zbyt wolno schodzi, to po prostu trzeba wyciągnąć i wyczyścić ten syfon, tak? No bo wiadomo, że yy, takie odpływy częściej się za, za, zapychają niż po prostu standardowy brodzik, jeżeli macie. Wiadomo, ale dru-, ale z drugiej strony plus jest taki, że jest łatwiejszy, jest, jest łatwiejsze utrzymanie kabina w czystości, tak? Oczywiście wiadomo, trzeba zasylikonować ją dobrze z każdej strony, żeby podczas brania prysznica woda Wam się po prostu nie wydostawała poza kabinę, tak? Zresztą każdy etap pracy, znaczy każdy może nie, bo nie będę miał tyle czasu, żeby aż tyle filmów nagrywać, ale postaram się jak najwięcej tych filmów zrobić. Tak jak widzicie, mo-, mo-, tak jak mówię jeszcze raz, yy, odpływ wstępnie osadzony, wszystko sobie sprawdziłem. Jeżeli po prostu robicie sobie pierwszy raz, nie składajcie wszystkiego od razu na sztywno.
Nie docinajcie po prostu na oko i składajcie, po prostu rozłóżcie sobie na sucho. Ja do tej pory i też tak zazwyczaj robię, rozkładam sobie rury, mniej więcej, żeby zobaczyć, jakie kolanka potrzebuję, ewentualnie gdzieś ujść. Wiadomo, spadek czy musi być zachowany tak samo i z tej strony. I tutaj ten trójnik tutaj widzicie, żeby się woda wam schodziła, nie może być tak, że tutaj puścicie sobie rurę, ta rura wam pójdzie niżej i woda będzie wam się cofała do odpływu, tak? To też będzie na pewno duży błąd. A jeżeli chodzi o kanalizację do pralki, tak jak widzicie, rura pięćdziesiąt, nie wkuwam, nie wkuwam tej rury w ścianę, z tego względu, że jak tutaj mi przyjdą płyty, to będzie idealnie, zakryją mi, tylko muszę po prostu, zanim jutro wrócę do pracy, na miejsce pracy, na, na, na miejsce zlecenia, przepraszam, obejmę muszę kupić, żeby tylko zamontować ją na stałe do ściany, żeby mi się nie ruszała. W płycie karton wytnę po prostu otwór i będzie praktycznie idealnie na równo, jeżeli przy, przykręcę dwie płyty. Tak samo tutaj też widzicie kolanka czterdzieści pięć zachowane, żadnych dziewięćdziesiąt ostrych kątów nie róbcie. To jest z jednej strony to jest yy, rura pięćdziesiąt od pralki, to może by nic się nie działo, ale lepiej jak już zalecie to betonem, to przynajmniej możecie spać spokojnie. Yy, postaram się też nagrać jeden film, którego jeszcze chyba na moim kanale nie było, jeżeli dobrze pamiętam. Yy, będzie tutaj instalacja w Peksie zmieniana. Czekam na, yy, na zestaw podtynkowy. Ciepłą, zimną wodę, wodę przepuszczę sobie, tu po prostu odkuję, zrobię przetnę rury, zrobię łączenie, zaciskarkę sobie kupiłem specjalnie też do tego. Znaczy specjalnie, na ile zlecenia ona też się przyda, tak? Yy, yy, przesunę sobie ciepłą i zimną wodę tutaj, jak mi przyjdzie ten zestaw podtynkowy, będę tutaj wszystko montował. Też postaram się o ten film nagrać. Yy, zrobię taki test może tej zaciskarki, którą sobie kupiłem z Magnusona oczywiście. Tak jak mówię, zobaczę, ile czasu będzie, tak, bo nie chcę za dużo czasu tracić na to nagrywanie, bo wiadomo, że tu dziesięć minut, tam pół godziny i się w ciągu dnia zrobi, że godzinę, godzina mi uciekła. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania, to jak zawsze piszcie w komentarzach. Ja za chwilę będę kończył. Tak jak mówię jeszcze raz, w następnym filmie postaram się Wam pokazać, na co zwrócić uwagę, jak zrobić spadki, jak wylać beton, i, na, i żeby te spadki były odpowiednie, żeby tam, żebyście nie mieli problemu później z korzystaniem z tego odpływu, czy wy, czy klienci, dla których będziecie tą usługę wykonywać. Dobra, nie będę na dzisiaj przedłużał, taki krótszy materiał. Tak jak mówię, jeżeli macie do mnie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach lub piszcie też ewentualnie, co, co na tym zleceniu chcecie, chcecie jeszcze zobaczyć, żebym Wam pokazał, jakie tematy Was ewentualnie ciekawiły, czy hydroizolację Wam pokazać, jak wykonuję i tak dalej, zabudowie, czy montaż stelaża W C. Piszcie w komentarzach, na pewno zwrócę na to uwagę. Na wszystko może nie znajdę czasu, ale tak jak mówię, ile czasu znajdę, będę starał się coś dla Was nagrywać. Także dzięki za uwagę i do usłyszenia.